Come on! Come on, motherfucker! Come on, motherfucker!
Patrz ta. Klima idzie 30 stopni. Kurwa, to jest niemożliwe. 41 stopni dzisiaj było. Cały dzień nie umiałem wyjść z domu. Poczekam, niech się schłodzi i bierzemy się na trening, tylko nie wiem, co bardzo się zrobić, bo tak zamuliłem pałę. Niech to będą. Uwaga, uwaga. No, łapy znowu nie będę robił, nie? Bareczki. Zrobimy bareczki. I może dalej łapy. Nie wiem. Na próbę na stacji takie o... Kurde, bo ja... Wiecie, u mnie schodzi paczka dziennie Dawidowów, to jest 2 dychy. To niby kosztuje 3 dychy, ale zobaczymy, na ile mi jedno starczy. No i nie będzie wszystko szlugami było czuć. Taki o wynalazek. Jagody i co to wziąłem? Watermelon. Albo spróbuję inaczej. Spróbuję sobie wyciskania na barki w pozycji stojącej. Aczkolwiek nie wiem, jak ten mój triceps się zachowa, ale spróbuję. Wyciskania, tak? Co jeszcze? Wznosy. Ogólnie barki, ale dorzucę sobie plecy do tego. Bez rąk tym razem, bo ja co chwilę próbuję te ręce robić, a potem cały dzień nic nie piję, odwadniam się i jaki to ma sens. Pojebane w tym będzie na pewno to, że to jest słodziutkie i to się chce cały czas jarać, nie? Normalny szlug jednak, wiecie, zatyka na chwilę. Ale dobra. Wyciskanie żołnierskie zostanę sobie na małym ciężarze, maksymalnie do 80 kg, bo dalej mnie to kuje tutaj. A widzicie, troszeczkę odwodniony jestem. Będę musiał iść do fizjo, coś z tym ogarnąć. Nie wiem, czy nie będę musiał iść odnowić blokady do tricepsu. O, bo odzywa się ten urwany triceps. Więc na pewno pojadę, ale to jak już sobie uspokoję całą tą sytuację, wiecie, z motoryzacją, nie? Bo kurwa, za dużo myśli.
No, będę musiał chyba szybciej na tą blokadę jechać, bo kurwa no kuje. A to jest złe. Fuh. Fuh. Ja się kurwa odkręciły te. Ale dobra. Wiecie, to nie jest tak, że ja jestem jakiejś złej myśli co do samochodu, bo <clears throat> co do samej fury ja mam dobre przeczucia. Przeważnie miewałem nosa. No chociaż nie, no dobra, zdarzało się czasami na mnie wpierdolić, ale tu jestem naprawdę dobrej myśli, bo ja też popytałem gdzieniegdzie, nie tylko tam powiedzmy z właścicielem samochodu rozmawiałem, ale też gdzieś popytałem. Głównie chodziło mi o mechanikę samochodu. Wiem, że tam do lakierowania i tak dalej, ale mechanicznie można powiedzieć, parę osób coś mi powiedziało i tego jestem pewien. Co mnie martwi, to kwestia tego, czy jeżeli my się już dogadamy, to czy faktycznie uda się to sfinalizować, czy osoba, która ma powiedzmy mi w tym uczestniczyć, czy nie będzie jakichś problemów, wiecie, jakichś finansowych, czy na czas będzie odebrane to, czy to, czy to się uda sprzedać, czy to, wiecie, jest takich dużo zagwozdek, ale sobie postanowiłem, że jeżeli się uda, to w tym samym dniu, co wracam, to się biorę z powrotem za personalne, za plany, za wszystko, no bo to jednak trzeba odrobić. Czyli jest coś, co zmusi mnie do <laughs> pracy. Nie będzie tak źle, przecież jeszcze mam kompresora do sprzedania z małego Mercedesa całego. One tak też trochę sobie chodzą, więc no tylko to będzie trzeba wystawić, więc znowu to będzie przesunięte w czasie. Więc tutaj tak naprawdę pierwsze skrzypce jako problem stanowi czas, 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 czas. I z tym będę musiał się ogarnąć. Ale mimo to jestem naprawdę dobrej myśli. No wszystko wyjdzie w sobotę. No Jaguar. No Jaguara też można sprzedać. Tak jak stoi teraz, albo go wykończyć. No. Także sam zaplecze jest. Zaplecze jest. Tylko czas. Czas, czas, czas. Dobrze, teraz 3 seryjki przyciągania do brody. Zrobię sobie na sztandze łamanej i przejdziemy coś do pleców. Natomiast powiem wam, no kurwa, jeżeli ktoś robi pełne treningi w taką pogodę, to ja podziwiam, naprawdę podziwiam, bo Jest godzina 19, a tu jest taka lampa. Jest taka lampa, że to się w pale nie mieści i mi się nie chce, tak? Planowałem sobie zrobić po 5 serii, po 5 ćwiczeń. Tak, zrobię po 3 chyba na każdą partię i spieprzam do KFC, nie? No i w poniedziałek mamy jakieś nagrania z KFC, z KFD. Wiem, że ja tam Paleciok szykuję jakieś wyciskanie sprzętowe. Obcol ma być. Z tym, że Obcol dostał ode mnie wczoraj bardzo precyzyjny plan, który ma wykonać w ciągu najbliższych 9 tygodni pod te następne mistrzostwa. I nie bardzo przewiduję ten plan, żebyśmy robili teraz jakieś equipment przez najbliższe 4 tygodnie, więc jakoś to będziemy musieli pogodzić. No ale nagrania tak czy siak zrobimy, nie? Wiecie, bardzo fajnie się zaprasza na nagrania osoby wyciskające sprzętowo, bo to fajnie wygląda, nie? Jak wchodzą ciężary 350-400 kg, to zajebiście wygląda, to fajnie przyciąga ludzi. Tylko trzeba brać pod uwagę, że osoby trenujące tak jak ja trenowałem, czy tak jak Obcol teraz trenuje, zostawiają o wiele więcej zdrowia na każdym treningu. No i każdy taki trening, powiedzmy, pod publiczkę czy pod nagrania, wiąże się z tym, że może coś potem nie pójść nie tak na zawodach, nie? To nie jest RAF, kurwa, to nie jest jakaś tam kulturystyka śmieszna czy inne rzeczy, tylko to są ciężkie naprawdę treningi z przekroczeniem ciężarów maksymalnych, czyli na ciężarach supramaksymalnych. To jest tak jakby strongmeni napierdalali codziennie zawody, rozumiecie? Oni też tego nie robią, nie? A na nagraniach też powiedzmy nie robią na maksa, a jednak tutaj no, trzeba by będzie się pokazać. Zresztą Obcol też jest taki jak ja byłem, że ciężko będzie nie pokazać dużego ciężaru, no bo to się fajnie ogląda, fajnie się też to robi, do czasu, kiedy coś strzeli, czy na przykład urwie się triceps jak u mnie i tak dalej. Także to musimy naprawdę dobrze sobie wszystko zaplanować, ale no Obcol zdecydowany. Ja będę tam po to, żeby po prostu się nie zagalopował. Wiecie, taki przykład właśnie robienia treningów pod nagrania macie u mnie, gdzie robiliśmy co chwilę nagrania z jakichś moich maksów w koszuli, co finalnie przyczyniło się w sporej mierze do tego, że ja zakończyłem karierę o wiele wcześniej i nie jestem w stanie teraz za bardzo wyciskać. Aczkolwiek będę chciał wrócić jeszcze na pewno, ale to nie rokuje niczemu, powiedzmy, szczytowemu. <laughs> Więc tu będzie trzeba inaczej pokierować Obcolem, żeby nie dał się, powiedzmy, wciągnąć już nie tylko w To, co ludzie od niego oczekują, co by chcieli oglądać, tylko żeby sam sobie w głowie nie zrodził scenariusza takiego jak ja, żeby zrobić to tu i teraz, tylko żeby dać sobie temu czas, chociaż też już pierwszej młodości nie jest, nie? No i dobra, i teraz finalnie wychodzi, że chyba was okłamałem, bo miały być po 3 tego, 3 tego, wcześniej 5 tego, 5 tego, ale naprawdę jest tragedia. Kończę, zrobiłem 3 ćwiczenia na barki, 12 serii łącznie, jadę jeść. Jutro będę musiał po prostu szybciej się zorganizować, wziąć sobie kogoś na trening, bo samemu naprawdę się nie chce. Wiecie, gdybym ja był w okresie jakimś przygotowawczym, to bym się zmusił, ale ja teraz wiem, że ja nie mam do czego się przygotować, nie muszę trenować, a mimo to staram się chodzić trenować, żeby systematycznie trenować, żeby się ruszać. No bo jak się przestanę ruszać, to wiecie, co się stanie. No zwapnieję po prostu, zrobię się spróchniały i tyle. Więc uznaję te 12 serii dzisiaj jako takie niezbędne minimum do funkcjonowania. Jadę do KFC.